W ramach cyklu Pierwsze kroki z mKsięgową prezentujemy kolejne etapy konfiguracji programu. Wcześniejsze odcinki omawiały sposób przygotowania planu kont oraz odpowiednich istotnych ustawień. Obecnie przechodzimy do wprowadzania dokumentów księgowych, zakładając, że wszystkie poprzednie kroki zostały wykonane. Zdarzenia gospodarcze możesz księgować bezpośrednio w Księdze Głównej. Do tego celu służy opcja Dokumenty księgowe w module Księgowość. mKsięgowa posiada oddzielne funkcje przystosowane do rejestracji szczególnych zdarzeń, jakimi są faktury zakupu, sprzedaży oraz operacje w kasie i na rachunkach bankowych. Wszystkie operacje gospodarcze rejestrowane w programie powodują odpowiednie zapisy w Księdze Głównej. Oczywiście przed zamknięciem dziennika dokumenty te można jeszcze poprawić. Jeśli zamierzasz wystawić dokument rejestrujący inne zdarzenia gospodarcze niż faktury zakupu, sprzedaży czy operacje finansowe, wejdź w pozycję Dokumenty księgowe. Następnie określ odpowiednie daty oraz numer ewidencyjny, jaki chcemy podporządkować transakcji. Program podpowiada kolejny numer, który możemy dowolnie modyfikować. Zwróć uwagę, że mKsięgowa umożliwia tworzenie kilku ciągów numeracyjnych dokumentów P K. Sposób definiowania ciągów znajdziesz w module Ustawienia w zakładce Ustawienia formularzy. Ponadto pamiętaj, że data księgowania dokumentu prostego musi zawierać się w ustawionym wcześniej roku podatkowym oraz być większa niż data zamknięcia dziennika. Jeśli wystawisz podobne dokumenty wielokrotnie, możesz wykorzystać mechanizm wzorca, którego działanie jest opisane szerzej w dokumentacji. Przejdźmy do wprowadzania samego dokumentu. Poszczególne pozycje dokumentu wprowadź w części Zapisy na kontach. W polu Kod konta wpisz kod wybranego konta, a następnie naciśnij klawisz Tab. Wprowadź kwotę. Następnie dodaj opis zdarzenia gospodarczego. Kliknięcie klawisza Dodaj pozycję spowoduje zapamiętanie wiersza dokumentu. Kolejne konto możesz dla przykładu wybrać z rozwijalnej listy. Po kliknięciu Wprowadź dokument do dziennika przenosimy zapisy do Księgi Głównej. Możesz następnie zobaczyć i wydrukować dokument. Zwróć uwagę, że numer dziennika nie został jeszcze nadany. Zostanie on przypisany do dokumentu w momencie zamknięcia dziennika. Po jego zamknięciu zmiany nie będą już możliwe.
W dokumentach księgowych tworzone są proste dokumenty rejestru o nazwie Pozycje dziennika. Utworzony dokument księgowy możesz modyfikować do momentu zamknięcia dziennika. W tym celu przejdź do Dziennika księgowań. Aby wyselekcjonować dokumenty typu Pozycja dziennika, używamy do tego celu pola Typ. Kliknij ikonkę oraz dokonaj zmiany w dokumencie. Oraz potwierdź, klikając Wprowadź dokument do dziennika u dołu strony. Ponownie możesz sprawdzić, czy ostateczna wersja dokumentu jest poprawna. Do wprowadzania typowych operacji gospodarczych masz do dyspozycji podobne ekrany dokumentów sprzedaży, zakupu oraz wpłat i wypłat z kasy lub banku. W kolejnym odcinku pokażemy, jak przy pomocy dokumentu księgowego wprowadzić bilans otwarcia. Zapraszamy!